Barty, gdzie ty jesteś i za ile tu będziesz?
siedemset tysięcy kilometrów do bazy? Czy do tej stacji?
Okej. Okej, okej.
Mamy lądować na H D M.
Podnoś się, podnoś się!
Oj,
Kurwa!
To... Rakieta. <laughs> Rakieta.
Bezpieczniejsze, tak?
Barty, nie ląduj.
Odlecieć moim statkiem.
jedenaście kilometrów.
Barty, nie ląduj.
W sumie to przy takim dużym składzie możemy zrobić dwie drużyny szturmowe.
No.
I robić jednocześnie dwie misje.
Ale... Albo...
Jedni biorą te, te, terapina i dolatują na miejsce, dru, dru, drugich desantujemy tego Spartana i jadą na miejsce.
No tak, tak, tak. To w sumie jakby ten, tera, terapina można by... O Jezu.
Nie, e... tylko leć, kurwa.
Ty to masz skierować na razie tylko to.
Pento, nie bierz się za dowodzenie, zostaw to starszym.
Czy to są wolne wnioski, tak? Wnioski, skargi... Za...
W prawą stronę, D'Arcadius.
Skręć w lewo lekko.
W prawo, w prawo.
Czekaj, bo mnie spycha.
Może ja tam wyjdę, kurwa, na platformę i cię pokieruję normalnie.
Będzie, będzie machał rękami.
Dokładnie.
Ale skręć w lewo delikatnie.
Do przodu. Nie, już jest, jest, Jest dobrze.
na razie to cię kieruję z wieżyczki.
O dobra.
I, o, i dół.
I dół, i dół,
Zaczekaj troszeczkę do przodu i już dół, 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 dół.
Dajcie Darkadiusowi polatać. Ej, spokojnie, D'Arcadius umie latać.
Naprawdę, poradzi sobie.
On tu kurwa Eclipse'a sadza na, na centymetry, więc spokojnie.
Czemu wy sobie windą, windą nie zjechaliście po prostu, kurwa? Tylko wjeżdżacie tam.
A teraz trzeba, wysła trzeba wysłać tą windę na dół, Bart.
Dobra, ja już, ja już tam jestem na dole, już zaraz ją będę ściągał.
Dół jest otwarty chyba, wiesz? A nie, nie, jest.
nie, właśnie chłopaki ją zamknęli, już,
już jestem, już jestem, już jestem.
no, Bart sobie wbijał.
Pięknie.
Tu musi Spartan
Zjeżdża na dół.
O M G, ale
Tak się nie się zmieścił.
Tak?
Chodź.
A masz misję jakąś?
Eee, patrzę.
Tutaj.
Mm.
Chodź, tam masz ekranik z tyłu.
Mercenary, remove climb jumpers.
Z tyłu masz ekranik.
Nie. Hot. To są te...
Jakiś bunkier, byle nie cave'a.
Ja mam, dobra, już wysyłam.
To udostępniać, wszyscy akceptować sobie, więc wychodźcie z
Tak, wyjedzie jest.
A może ja otworzę windę, co? Jak będziecie le będziemy lecieć.
Nie.
Nie.
Darkadio, leć,
nie, nie.
można, Można po prostu otworzę, wyjedziemy, nie?
zobacz, czy coś tam jest.
I tyle.
Tutaj skanuję, nic nie ma.
Potem wejdę do, wejdę do,
No to przeleć się tam bliżej tego H D S F-a. Zobacz co i jak.
Mogę misję?
Już wysyłam.
Mówcie mi, kiedy zejść z działka, bo jak coś to... No. Żebyście beze mnie polecieli.
To najlepiej wbijaj już, bo to będzie chwila.
No dobra.
No, zaraz będziemy.
No, dajesz, dajesz.
Cała drużyna szturmowa w, w
Zjeżdżam, zjeżdżam, zjeżdżam.
Barty, załóż to.
Piskis tutaj jest. Piskis.
A, to nasz jest Piskis.
To nasze,
Spotkałam, poznałam.
I chyba też tam obok <laughs> powinno być Ursa.
Dobra, czyli jak ukośnik sit?
Tak.
O,
Pięto.
I coś mi namiesza.
Tak?
Trzymaj prędkość koło stu węzłów, ok?
E, stu węzłów.
To nie są węzły, metry na sekundę.
No, mogą być, mogą być metry na sekundę.
Ale okej. <laughs> No to jest dosyć...
Węzły bardziej imersyjnie są.
No.
No...
Gdzie jest kierowca tego pojazdu?
Nie przy tych, może nie, nie przy tych prędkościach, nie?
Za
Generalnie to przy tych prędkościach to chyba y, już kurwa nie wiem, lata świetlne, ewentualnie Mach, tak?
Aha, no.
Jaki czas do startu desantowca?
Jak będziemy na dziesięciu kilometrach.
Silniki wyłączcie w tym terapinie.
A są włączone?
A, ale już zgasły.
Nie no, jest pilot na miejscu.
jakieś, jakieś bugi.
Nie, nie, ja włączyłem.
No dobra.
Nie, dopóki nie wyjedziemy windą do góry, nie uruchamiacie statku. Bo jest duże ryzyko, że to pierdolnie.
mm.
O, fajnie wiedzieć.
To jest.
I znowu będzie trzeba ciała zbierać.
Wypluj te słowa.
Dobra, leć tak jak lecisz na takiej wysokości.
Okej.
Tylko do startu tego proponuję, żeby się y, zatrzymać osiemset dziewięćdziesiąt.
Tak, tak, tak.
Z tych stu węzłów, z tych e, stu metrów na sekundę już będę zwalniać do prędkości na niebieskim i jesteśmy jedenaście kilometrów.
już możesz hamować. Już możesz hamować do zera.
Dobra, pilot terapii na za stery.
Jestem.
Hamuję.
Otworzyć hangar.
Choć Rafa, to ci widzę tysiąc trzysta kilometrów od nas, nie? No spoko.
Nie no, w terapii nie.
A ty siedzisz za sterami? Bo tam jest pusto.
Tak.
U mnie.
U mnie też.
U mnie też.
Nie no, siedzę. To mam wysiąść?
Jesteś, nie, jesteś niewidzialny.
Nie, dobra. Eee...
Stoję.
No.
Niewidzialny jesteś.
Możecie lecieć, tylko otwórzcie hangar.
Dobra, otwieram.
I poczekaj, aż wyleci.
Tak.
Zamknij statek.
Dobra, zamykam.
Co się dzieje?
To grucha niech jeszcze nie, nie do was wskoczy.
Ja nie będę zamykać hangaru.
Spartana
Za późno, już winda leci do góry.
Nie, no tego. Na terapię.
Winda już leci do góry, także.
A, no dobra, to grucha zostaniesz na chwilę.
Się pobawię, ale nie obiecuję, że nic nie zepsuję.
Ja to muszę screena zrobić. Siedzą sobie tacy biedni.
Ej, wrzuć na kanał.
To tak informacyjnie, jestem jako field medic, czyli medyk yy, polowy. Yy, będę się raczej trzymał z tyłu, żebym przypadkiem ja zginął. Jak ktoś padnie, będzie miał tam yy, <clears throat> coś paska jeszcze życia.
Dobra. Dobra, panowie, desant.
Wołać przede wszystkim nick i medyk.
O.
To jest konkret, podoba mi się.
Ja idę do środka, do windy, będę ich pilnował.
Kurwa no. O, siedzi.
Mam pytanie, wy jesteście na e- europejskim serwerze, czy...
Tak.
Tak.
Rafał, ty tutaj pilnujesz, ja lecę Wokół tej, wokół
Uruchomić lasery.
Ja to szukam was.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze do przodu, jeszcze śmiało do
Jeszcze.
Widzę, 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 spoko.
Jeśli ktoś nie ma tej misji, to szeruję raz jeszcze.
Już.
Szeruj, szeruj.
Poszedł share.
Siedzi.
Możecie chować.
Zamykaj rampę.
Dobra, mam, dzięki.
Wysiadacie, przechodzicie do...
Dobra, kto ma, kto ma, kto jest ranny kazę, tak? Ja zjeżdżam windą.
Kurna, broń mi wsiąkło w ziemię.
Od H D S F A, D'Arcadius Scout.
Już lecę.
Rampy.
Ja wam otworzę i zamknę, wsiadajcie do balisty.
Nie, nie mogę kurwa zamknąć tej rampy.
A, bo my, cię, my cię nie widzimy, więc ty jesteś, wiesz, niewidzialny, nie?
Aha.
Można?
Kierowca, może zamknąć rampę?
Mogę?
A ktoś tam siedzi w ogóle?
Dobra, zamknąłem.
A, grupa.
Mam, dajcie znać, kiedy mam opuszczać.
Jeszcze trochę.
Właśnie tam na krzesełka.
Nie, nie możesz.
No, na krzesełka, zrobię screena, dawaj, dawaj na krzesełka, to zrobię
Tak.
A, Zajął, zajął mi miejsce, no kurwa, miał obok, nie?
screena.
Ale wiesz co jest najlepsze? Ja wybrałem, wybrałem to obok.
O, już mogę patrzeć się w lewo, ale fajnie.
A co to za retaliator obok nas? To ty?
Nie wiem, zgadnij.
A.
No to teraz możesz zrobić fajny Norbeusz.
Stryk, czekaj, to jeszcze zrobię kilka, bo to takie...
Przyspiesz na razie.
Na dole czysto, wieżyczki już nie ma, można lądować.
To jest facet, który
Ej, ej, gdzie ty podnosisz tego statku?
Ja nie...
Nie, nie, on w ziemię hangar wyjechał, wiesz?
No, no, no.
Aha, okej.
Dobra, cel jest za wami, nie? sto osiemdziesiąt stopni.
Windę.
I powiem wam, że tak przy tak dużych pojazdach, no to tego typu rampa ma duży sens.
No. No teraz trzeba osłaniać osiemset dziewięćdziesiąt.
Ale miota jak szatana.
Jedź za statkiem. Jedź, jedź za Darkadiusem. Ale kurwa, on lata. Ty, panie, bo, bo, bo rozbijesz nas.
Piłeś, nie leć!
Akurat teraz nie.
Kurwa, szkoda.
zacznij.
Już?
Desant, panowie.
A nie, nagrywam.
Nie miałam.
No to ja chcę ten, kolejny dziennik.
Dobra.
Dokładnie.
Pinto, weź wystartuj tą osiemset dziewięćdziesiątką.
E, panowie, wjebałem się, serwer jest pełny.
Dobrze, już startuję.
Hmm.
I to co masz robić, to jest...
Dobra, lasery.
Latanie wokół tego H D S F-a.
Ja włączę jak
W promieniu dwóch kilometrów, okej?
Wszyscy są?
No bo już ja wyjść do windy, spoko, nie męcz się.
Robisz...
Latanie czy unoszenie się?
Obecny.
Latanie, a unoszenie się czym się różni?
Dobra, no to...
Norbeusz, jeśli
Dół?
Tym, że się nie ruszam, że nie ruszam się w kierunku, po prostu stoję w miejscu.
tak,
Masz latać wokół.
Ja, ja, ją, ja, ja ją już stoję.
Jesteś w windzie?
No. Tylko nie mogę otworzyć ten. Otwórz wszystko w tym, w... O, dobra.
Ja już wyszedłem.
Jest. Dobra. Ops. Kurwa.
No i tak to się można
To żeś mnie strącił, no. K Z.
Co
K Z. Nie strącaj mnie.
Po prawej stronie szpanel, weź nas ściągnij do góry potem.
Zapraszam, jeszcze.
No spokojnie, jeszcze tam wejdziesz.
I...
O, już. Zamykam.
Jeszcze to ociupinka.
Jest git.
Odsuń się do przodu ile możesz, żeby mo udało się tą tylną rampę otworzyć.
Mikazu został na dole.
Dzięki, kurwa. Spójrzcie mi tą małą windę.
Dobra, to na razie, poradzisz se, poradzisz se, nie? No, dobra.
Ile masz stanu?
Dobra, już Sobie przywołałem, kurwa.
O Jezu, jak ty zmieściłeś to afro, afro pod tym hełmem.
To jest.
Pukałem.
Ja mam, ja mam najbardziej...
Wszyscy są?
Teraz ja widzę ten celownik, kurwa.
Nie, jeszcze, jeszcze Arkadiusa nie ma.
Już idę.
Arkadiusa jeszcze nie ma. A on się kurwa jebany ten czai za, za szyby.
Nie, no Jak, jak nie jest, jak, jak go nie ma, jak jest?
Kaze, to jak Arcadius dojdzie, to weź cyknij jeszcze zdjęcie w drugą stronę.
Ale
Ej, panowie, mam pomysł, mam pomysł. D'Arcadius, jak wtedy byliśmy w tym statku za oknem, tak wiesz,
Ty, papa, leci, leci.
Taki łeb z góry, dawaj. Żeby się o szybę nie rozbiła.
I dobra, i może być.
Siedź, siedź, ja zrobię zdjęcie.
Czekaj, przesiądę się.
Zajebiście.
Ej,
<laughs> Bliżej, bliżej, bliżej i niżej.
Zajebiście.
O, bez kitu.
Przejdźcie, przejdźcie bliżej do... Przesiądźcie się teraz obok Jacka.
Tak, chodź, chodźcie do mnie.
To by było dobre nagrać, on tam jeszcze fruwa za oknem.
E...
Nie, no,
tak, właśnie... O, dobra, nikt mi się nie rusza, cyknąłem.
Jakbyś tak rozwalił o szybę, nie? Tak, kurwa.
Barty, Barty, Fosforos, przesiądźcie się bliżej Jacka.
Ja od razu wrzucam na kanał te nasze screeny.
No, bo mam dziesięć kamer, kurwa, trzecią osobową.
I Tam, tam jeszcze jest... O, no, jeszcze jedno tam jest siedzenie. A kto jest w środku?
Ja.
Grucha.
To Grucha, siądź- siądź koło Koło Fosforosa siądź.
Weź, weź tam usiądź obok Fosforosa.
Jak się obraca, ty.
Spójrzcie przez okno na tego.
Wirówka.
Grucha, siądź koło Fosforosa.
Aż żałuję, żałuję, że ten...
O kurwa, dobre, dobre.
Z mojej perspektywy to nagrywam.
Zajebiście.
No, siadaj, Grucha.
Wygląda jak spotkanie piratów.
You spin me round, round, baby, round, round.
Round, round, round.
Takie, tak po prostu, żebyście słyszeli takie boom i tyle.
Chyba grę mi skraszowało.
Obecny.
Obecny.
Obecny, ale trzeba będzie partię od nowa stworzyć.
Kurwa, dwa razy- Dobra, to ja już, ja już tworzę.
Bo nie widzę nikogo.
Ja już tworzę.
No bo ja wyjebałem partię.
Ja mam, wszyscy, ja mam wszystkich chyba akurat, więc...
A, wyjebałeś sobie partię.
Berti, Chuck, Jack, Darcadius,
Okej. Ale wszyscy jesteśmy tutaj.
A nie, nie poczułem.
Obecny.
Krogniew, Norbeusz.
Wiesz, jutro jak nie będziesz chodzić.
Kurwa, ile was tutaj? Dobra, wszyscy zostali.
Co, matka nie miała?
Ekipa, ekipa po dobrej imprezie, kurwa.
Ekipa. To jest z kolejny. Jeszcze, czekaj, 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 czekaj. Nie ruszaj się, nie ruszaj się, kurwa.
Czekaj, jeszcze ja się kładę.
Ludzką stopkę musimy zrobić taką.
No, kładź się, kładź się.
Czekaj. Kurwa, nie to. Kliknąłem, moment.
Kurwa, właśnie piłem, teraz będę się udusiłem do chuja.
Mm.
Jeszcze latarkami, kurwa, się komunikują.
Player.
No tego to jeszcze nie widziałem.
Ludzka stonoga.
To alfabet Morsa, kurwa.
Gdzie jest kurwa to sleep?
No ukośnik sleep wpisz.
Slash sleep wpisz po prostu.
Mam.
Jest. O.
Dobra, rób, róbcie, róbcie foty i proszę mi to wrzucać.
A ten jeszcze nawalony tańczy po środku.
Czekajcie, z drugiej strony też się zrobię. Aj, aj, aj.
Taka impreza zostaje.
Działa zajebiście.
Dobra, uwaga.
Tylko co najśmieszniejsze, co najśmieszniejsze,
O, no.
Wyleczę się po prostu.
nie zaimplementowali tego po prostu tam, gdzie hot dogi kupujesz, czy takie inne żarcia.
Weź ktoś, e, po- Podejdź do... No sorry, podejdź ktoś do hangaru tylko i wyciągnij windę na górę, dobra?
No już idę, już idę. A czekaj, kurwa, bo ja chyba jestem piętro za nisko.
Zaimplementowali to tam, gdzie broń kupujesz, także trochę głupio, ale mniejsza z tym. Działa, jest, działa.
Nie, jestem dobrze, dobrze.
Dobrze, że w ogóle jest tak.
Nie no, to zajebiście.
A bo on w ogóle... A wiem czemu, bo on kurwa bez, bez landing geara się zrespił ten terapin do tego. Dobra, po kogo miałem lecieć?
Po nas.
Po mnie.
A, jesteście obok siebie.
Grucha i Norbeusz. <laughs> No, ciągnął nas w to samo miejsce.
Dobra, to się zatrzymuję w takim razie.
Leć, leć.
Lecę.
Ktoś jest jeszcze nie wparty?
Nie zaczniesz szybciej dolecisz.
Wparty.
To.
Madasko.
No, wszystkim dawałem.
To D'Arcadius, liczysz na ten, na podwózkę?
Dokładnie.
A gdzie ty stoisz? Na górze?
Ja. <clears throat> Na górnym pokładzie.
Ja bym teraz otworzył.
Znowu mam Infinite Landing, także...
Dobra, ten jeden, jeden kampi widzę na Grimhexie.
Możemy na Microtechu robić bunkry, nie ma sprawy.
Dobra, sklejmowało mnie.
Mnie też. Uuu, Tam nad stacją.
Co jest kurwa?
Co to się stało?
Co jest to chuja?
No i to mnie...
Bo nikogo nie było za sterami. Nie! Nikogo nie było za sterami, a ja wyszedłem.
Dobra, y, kto ma statek jakiś?
ja jestem Tak w pizdu daleko.
E, kt- D'Arcadius? Ty masz statek?
No.
Zgarniesz mnie?
Siema panowie.
Nie wiem, ja lecę za kimś. Obróćcie się do tyłu.
Ja za
Znaczy,
Ja też tak krogniewem lecę.
Krogiew i Grucha widzę, że są. A kto jest jeszcze za Krogniewem?
Czekajcie, czekajcie, czekajcie na...
Ja
Ej!
Pójście w dół.
Fosforos, obróć się.
Kurwa, to ja tutaj w barze czekam na kurwa na Kurwa, jakiegoś browara czy coś i chuj, wyjebało mi pozostałe.
A to ty jesteś.
Ej, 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 ej. Czekajcie tam, bo prawdopodobnie się pojawi z powrotem. Ja się zalogowałem.
Ale, Wyjebało, wiesz, kilometr od stacji, kurwa.
No to zaraz podlecę pod was. Ja się zrespiłem w Originie.
Dobra, nie, nie, to...
To już lepiej go zostaw wtedy.
You spin me round, round, baby, round, round.
Daśko, podlecisz pod nas? Odasku.
Właśnie bym spróbował.
No to zapraszamy.
Bawili warsztatami albo przyjeżdżali motocyklami.
Trzeba zrobić
Tak, no, fan, fan, fan.
Ja widzę tylko Krogniewa, widzę w ogóle.
Przede mną.
Buzi.
Buzi, buzi.
A czemu ten do krocza leci? Nic się nie obracaj.
Nie ruszaj się teraz.
Dobra.
A gdzie reszta?
No ja jestem tutaj. tysiąc metrów dalej jestem, Grucha.
Grucha, ja do ciebie.
O, chyba
Jak, jakbyś chciał, to bym był
No się nie ruszaj, pliska.
W kierunku stacji jestem tysiąc metrów.
Ja się nie ruszam,
Otworzę, kurwa.
Zbliżę się do was troszkę.
Dobra, jestem.
Ja
Wszyscy będą, to powiedzcie.
Jo, Grucza.
Co, co, co?
Git?
Co?
Weź mnie odbierz, tysiąc metrów od stacji jest, do stacji jestem.
Dobra, czekaj.
A w którą stronę? Ja nie widzę.
Gaza.
Nie ma, nie ma kurwa
tysiąc metrów od ciebie
Ruszaj się!
przejścia.
A, sorry.
Grucha!
Dobra, ja to tak widzę, że sit.
Dobra.
No wsiadaj.
Ja sobie na łóżku siadę.
O, wlazłem.
Dobra.
jest-
Tysiąc metrów w stronę. Usiadłeś na mnie?
To w sumie to nie, To w sumie to nie pynto, więc...
Zapraszam, panowie.
Czemu ty się kurwa cały świecisz na czerwono?
Plus jeden.
Dostał hita.
Ktoś cię próbował wykopać.
Kurwa, jak zwykle musimy poobracać, kurwa, przemielić. Do góry w pizdę.
Grawitacja, skurwysyny.
Grawitacja.
Ile was tu jest? Ja myślę, że to dwie osoby są, kurwa, tu.
Ła.
Wchodzą, wchodzą.
Kurwa, nie od tyłu, panowie, nie od tyłu, kurwa.
Czekaj, czekaj.
Po kolei, po kolei. Jeden niech wejdzie, potem drugi, bo tak to nie wyjdziecie.
Wyrzucili
Niech najpierw wstanie ten, co jest na rampie.
Czekaj, czekaj, kurwa.
Chuje.
Gdzie ja jestem? Ja pierdolę. A, tu.
Dobra, szybki obrót.
Nie ruszaj tym statkiem.
Dobra.
Adaśku, wchodzisz?
Dwa.
Nie wiem, co się dzieje z K Z, ale jego znacznik czepie, jakby go kopało dwieście trzydzieści.
Z rozpędu. O.
Dobra, następny.
Jeszcze, jeszcze Adaśku.
Kurwa, dzięki.
Tańczył kaczuchy.
A jeszcze Jack.
Kurwa, no tak, miałem pusta włączonego.
Coś
To pole jakiegoś Whiskosa. O, to, to różowe bardzo fajne.
Przodem lądować czy tyłem?
Nawet dziobem. Tylko rób to
Dziobem, dziobem do was czy, czy jak?
Panowie, bo tu kurwa już pierwsza dochodzi, także...
Kurwa, róbmy misję, albo ja, ja fajrantuję na dzisiaj.
Ląduj po prostu.
Proszę. To jest bardziej radioaktywne.
Dobra, już, już, już. Czekaj F cztery.
I rum mi się kończy, więc kurwa...
No, to niedobrze jak się kończy.
Kurwa, świeże zero siedem kupiłem.
Usiadłem na dziobie, muszę to strącić, kurwa.
Czekaj, to już idę tam do was. Tu w miejscu.
Dobra, e, kto, jak ktoś ma fajne misje tutaj, to niech szeruje. Niech każdy sprawdzi.
Proszę, po drinku.
Ja na pewno.
Bartiku rok nie w macie.
Po drinku dasz mi żarcie.
ja, ja mam tylko na także...
Daj mi drinka.
Jest trzech graczy do zabicia w ogóle.
To jest, no. Ale na, na tym siedzą na Grimhexie.
Ale osiemset dziewięćdziesiąt gonisz ich to...
Możemy zablokować hangar na Grimhexie.
Tu Bartek dostał jakieś narkotyki, a ja dostałem żarcie. Czy ja wyglądam na głodnego?
Dobra, mam coś na H D C w Hiram.
Dobra, jestem na pokładzie.
Staż, jak chcemy zrobić.
Dobra.
Za późno. Aha.
Ciekawe, czy można się położyć we dwóch.
To ja was może zostawię samych.
Chodź Barty.
<laughs> Z kim chce się położyć?
Chodź Barty, wiem, że chcesz. Widzę, jak patrzysz.
Ktoś jest w turecie.
Puśćcie mnie, kurwa.
Ej, coś nam zaczęło rzucać po statku. Nie wiem, co jest grane. Widzę jakby...
Mm, nie da się według.
Widzę środek statku w dziwny sposób.
O, Adaśko.
Jak sam, to tak.
Wyskoczył jak Filipsko, no.
No nie da się.
Ty, a tutaj powinna być w sumie otwierana ta.
Ty nie wiem, co jest grane, rzucam mną po statku.
Otwórz.
Ej, w teksturach jesteś, panie.
No może jak wyjdziemy z Quantum, to...
A nie, nie jesteś w teksturach. Pojebało cię po prostu.
Może, może jak z Quantum wyjdziemy, to będzie lepiej.
<laughs> Jak lata, kurwa.
Gdzie, gdzie jest kierowca tego okrętu, kurwa?
Nie ma, lecimy sami. Samopas.
Ty, ile tu jest pomieszczeń, kurwa, na tym...
O, i wyjebało mnie ze statku.
Jak to widać?
E, zatrzymaj się, misja ratunkowa, trzeba D'Arcadiusa ściągnąć.
A gdzie jest?
No w kosmosie.
Wyjebało mnie ze statku.
Norbeusz, wajchę prze...
Ej, bo ja bym do czegoś postrzelał.
Jest plan.
No już zaraz, tylko musimy zgarnąć...
Dawaj do tego, do docking porta.
Ja wejdę do tego, do Horneta.
Gdzie stoi?
Dobra.
No dobra. Powiedz, jak będziesz w środku.
I to dno tego jest przejebane.
Ale ciepła woda, co?
No, ale nasikałeś, kurwa.
Sikałem,
A, bo nasikałem, kurwa, no. To czemu tutaj siedzę, kurwa?
Ja idę, kurwa. Ja idę do basenu, pierdolę.
Na dole albo jedną...
Mi się pojebało, kurwa, z karakiem.
Co jest, kurwa?
Kontakt.
Kontakt. Jakie jest hasło twoje?
No bo ja miałem to z tym, kurwa, z tym większym hangarem.
Kurwa, zgubiłem się.
Tam siedź.
Nie zasłaniaj mikrogniew.
Ja se połażę po statku.
Będę napierdalał.
Dobrze.
Zanim my tam coś kurwa.
O, co to było?
Kurwa, poleciało tych rakiet.
Ej, mamy jeszcze jakieś inne działko?
Weź dziób w dół.
Około pilota już siedzi ktoś, czy nie? Albo z przodu masz całkiem.
Tak.
A w tym przednim ktoś siedzi na dziobie?
Dziób w dół.
Tak.
Kurwa, nie ma.
Dziób w dół.
Z przodu, z przodu nie ma.
Nie wiem, ktoś siedzi w tym, co z hangaru się wchodzi, bo nie mogę.
Ale ka Kaza jest tam blisko. Kaza, wróćcie, wróćcie, wróćcie. Sam przód statku.
Gdzie, co?
Kurwa, gdzie?
Daj dziób trochę w dół, bo nie mogę strzelać.
Całkiem przed, przed y, terapinem?
Tak, dokładnie.
Ja.
Tam, tam jest wejście na ten, na działko.
Znaczy w górę.
Już? Szli się jebać?
Nie tu. Nie, gdzie?
Musisz się obrócić, gościu, bo ja to nie trafię. O, teraz dobrze. Idealnie.
Tu gdzieś?
Na razie też nie mam nikogo w zasięgu przez ten cały czas, kurwa.
I jeb. O kurwa, te rakiety jakieś popierdolone.
A nie wiem, gdzie wy macie te działko.
Nie wiem, ta winda jest zbugowana, kurwa.
Arcadius, podleć bliżej do nas.
Czekaj, bo już mu ściągnęliście tarczy.
Obróć w drugą stronę statek, proszę. W sensie roll w prawo.
Cztery rakiety, raz, dwa, trzy, cztery, trafiły wszystkie. Koniec imprezy.
Dobra.
Dobra.
Ustawiam statek jak najbliżej.
Nie, porysowałeś.
Mówię, w barze jest trzech albo czterech.
Idziemy.
To był kurwa pierwszy raz.
A tu jest
Trzech albo czterech.
Tak.
Tylko do czarnych pamiętać.
Dwóch na samym wejściu, a dwóch
<laughs> Kurwa, ty rasisto.
Barty!
Dobra, w hangarze siedzą.
Kurwa mać, w hangarze nikogo nie ma, ja pierdolę.
W małym hangarze.
Nie mogę znaleźć wyjścia.
A w małym hangarze mogą siedzieć.
Barty, idź na górę do pilotki i wsiądź za stery.
Po lewej stronie są. Uwaga. Kurwa, ale nie wbiegaj mi pod celownik do chuja.
Do chuja pana.
Stoję na schodach, kurwa, wszyscy mi przepychają coraz niżej. Ja pierdolę, ludzie.
Ja się cofnąłem.
W pilotce nie widzę tableta.
Jeden koleś został tylko.
Jeden został gdzieś.
Był.
Gdzieś pewnie w pomieszczeniach tutaj.
A co my mamy stąd zabrać?
Ja tak obserwuję sobie ten czat, kurde, tyle nowych weszło.
No.
How to, how do access quantum drive, kurwa.
Kurwa, Jump mi zniknął.
No i znikła.
No, ryja nam znikła.
No, zniknął.
Mnie też.
Tak, ktoś tam się w powietrzu tylko unosi.
Plus jeden.
Norpeusz, co zrobiłeś?
O.
Bart, obudź się. Weźcie mu, otwórzcie rampę, niech wleci do środka.
Dwie osoby macie w powietrzu.
Dobra, weź nas zabierz na Everusa w takim razie.
No to czekam, no.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to
Pasowało.
Nie wiem, moje ruchy.
Ja zrób drugi, jak wszyscy leżą na ziemi już rozjebani.
Nie, <laughs> trzeba kolejne ujęcie, kiedy właśnie...
Trzeba było jeszcze puszki porozrzucać wszędzie. Położyć się na ziemi.
Nie, dobra, to kolejne ujęcie, niech już dwóch leży, reszta tańczy.
Dobra, ja leżę, czekaj.
A na trzecim wszyscy leżą.
O,
E, a, a Daśko, a włóż na trzecią osobę, to wtedy wszystkie widzisz. Nawet siebie też.
No, mam tak.
Masz dance.
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.